WarioWare to bardzo specyficzna seria gier. Polega na wykonywaniu poleceń podanych przez grę w ekspresowym tempie. Jak sprawuje się kolejna odsłona? Czy nie czuje się dotknięta? Cześć, ja jestem Mich dwa dwa Z, a oto wideo recenzja gry WarioWare Touched, czyli ekskluzywa na Nintendo D S. O historii nie będę się rozwodził za dużo, bo każdy zbiór mikrogierek, o tym później, opowiada inną historyjkę. Tak więc będziemy mieć samego Wario, który najadł się za dużo słodyczy i musi jechać do dentysty, gwiazdę rocka rozwożącą pizzę, nie pytajcie, japońska gra, czy tancerza, któremu musimy pomóc tańczyć. Same historyjki są ciekawie poprowadzone, ponieważ są to obrazki z prostym zestawem animacji oraz tekstem pod spodem. Grafiki jak na D S a są bardzo dobre, ale o grafice powiemy później. Wszystkie te historyjki może ciekawe, ale są strasznie długie. D S jest przecież konsolą przenośną, którą wyjmujesz i chcesz sobie od razu pograć, a nie czekać z dwie minuty i oglądać prostą animację z tekstem. Dobra, są śmieszne, napisane z powrotem, ale można by było chociaż je pominąć. Na szczęście jak przechodzimy ten sam poziom drugi raz, to pojawia się opcja skip. No ale jak już wyczekamy te dwie minuty, no to zaczyna się gra. Sama rozgrywka polega na dotykaniu odpowiednich obiektów na ekranie. Są to tak właściwie mikrogierki, bo na ich wykonanie zazwyczaj nie mamy więcej niż pięć sekund, poza tak zwanymi boss stage'ami, które zazwyczaj są dłuższe. Ogólnie jest tego sporo. Ilość mikrogierek w każdym zestawieniu wynosi około dziesięć do piętnastu, a zestawień jest około dwadzieścia plus jeszcze bonusowe. Jest też tutaj dużo rzeczy dla ludzi, którzy chcą wymaksować grę, bo do wypełnienia jest cały toy room, czyli pokój z zabawkami. Każda zabawka to jakaś gierka. Czasem są to po prostu wyciągnięte z głównego wątku, rozciągnięte gry, a czasem coś nowego, czego jeszcze nie było. Teraz przyszło na oprawę audiowizualną, a ta jak na Nintendo D S prezentuje bardzo dobry poziom. Podczas animowanych historyjek rysunki są szczegółowe, ale podczas samej gry spotkać można naprawdę różne rzeczy. Od wyciągania naboi z ołówka mechanicznego przez rozbijanie bruku, aż do latania ziemią po kosmosie i rozwalania innych planet. Grafika jest w całości w dwa D, nie uświadczymy tu elementów trzy D, jak na przykład WarioWare Smooth Moves, którego recenzja najprawdopodobniej kiedyś pojawi się na kanale. Dźwięki nie trzymają niestety już tak dobrego poziomu jak grafika, ale nadal nie jest źle.
Nie wiem, komu polecić tą grę. Z jednej strony seria WarioWare mi bardzo przypadła do gustu, z drugiej strony jednak hardkorowemu graczowi ten tytuł nie dostarczy raczej wiele frajdy. Więc jeśli ktoś jest fanem Wielkiego N, bo dużo tu nawiązań do klasyków tej firmy, lub jest casualem, bo do takich graczy zdecydowanie przemawiają gry Nintendo, to będzie się świetnie bawił. Więc jeśli jesteś jednym z niewielu posiadaczy D S a w Polsce, jesteś casualem, to warto podkreślić, to nie możesz przejść obok tej gry obojętnie. Wszystko to pozostawiam wam do przemyślenia. To cześć!